Witam was bardzo serdecznie na serwerze MySG. Dzisiaj postanowiłem nagrać... No super, zajęta. Postanowiłem nagrać SCB. Cokolwiek ten skrót znaczy. No, wybieramy sobie tutaj postać. Aha, okej, nie, spoko. No nie zdążyłem. Nie, dobra. Sharpness 1, co ja mam w ogóle jakieś? The fuck. Kurwa. Jakiś wykokszony w pizdu kwiatek, kurwa, zagłady jakiś. Jebę. I tutaj ogólnie chodzi, żeby pozabijać ze strony mapy jak najwięcej przeciwników i żeby zostać na jednym z największą ilością szans. Tutaj w tym przypadku to są te tak zwane życia. Ale te no life'ów to się nie liczy, bo no life nie mają życia, hehehe. Ale suchar. A, dobre. Chodź tu. A, o kurde, ty, dobry synek, o, ale dostał od... Ty, to ja mam, uhu, ty, już częściej nie będę wybierał klasy. To na pewno. A masz. Oj, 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 oj. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, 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 nie. Double jumpa, dobrze. Czekaj. A, ale dobrze. No i teraz tak jak wejdziemy na górę. Dobra, mam jeszcze 5 żyć, więc jest bardzo dobrze. Wow, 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 shit, się na mnie rzuci. <laughs> Jakiś niewyżyty down. <laughs> U, leci. Pajebnie. A! <laughs> Ale jak się rzuci. 3 sekundy już nie miałem życia. Jakiś łysy z Brazzers, kurde. Niewyżyta ciota. Spoko. <laughs> To będzie tytuł odcinka Łysy z Brazzers. Atakuje. No może bez tego atakuje kontra Wurst. Conchita Wurst, kurde. O, lecę! No nie, już miałem, no, już mam dwa życia. Oj, gdzie mnie tu się teleportujesz, głównie ty? No? He? Who's the dealer? Dobrze, dobrze, bijcie go. Niech zapłacze, głupia ciota.
No wykończ go, no. O Jezu, rzuć w niego tą pełną, tak jak we mnie. Niech idzie chociaż. A, myślę, że się na mnie rzucisz, co? <laughs> Nie ma. No tak, dobra kampa. Nie wiem, gdzie to jest, nie wiem, gdzie to, dobra. A, szarża. Nie trafisz we mnie pełną, idiota. Nigdy. Nigdy. No ej, no ja się... Nie. O. Oh my. Nie ma, kurde. Obsrańciuchu, ty. Atak z góry! <laughs> Splash Hero. Zabijam kwiatkiem, to jest takie piękne. Umrzeć od kwiatka. Zajebiście, nie? Tak, spaliłem go. No, który chętny, żeby spuścić porządny wpierdol. No, zapraszam. Na tej pedalsce mapie zabijanie kwiatkiem jest takie piękne. Na razie dobrze mi idzie, bo mam... Jestem trzeci w rankingu. Uhu. Z 8. Dobra. Zostało nas jeszcze nadal 3. Ciekawe, czy któryś się skapnie, że ja tutaj sobie w ogóle siedzę. Aha, dobra, komuś zostało jedno życie, więc jestem teraz drugi. Like a drugi. Dobrze, zawsze mieć te dwa życia. O, o. A nie goni mnie. Nie idź tutaj do mnie, proszę cię, nie idź tutaj do mnie. Aha, dobra, tam jest. Z pewnością mnie już widzi. No to sobie pójdę też. Jak on idzie, to ja też. Oni mnie nie widzą? Czy ja? Ej, tu jestem, nędzny łysole. Halo? A, bo... A, no to ja tylko zostałem z tamtym typem.
Pa, jak się na mnie przykępi, widziałem typa. Jeszcze na mnie skakać od góry. Gruba łysa ciota. <laughs> Ruda ciota. Jezu, chodź tu, Jezu, myślisz, że mnie tak złapiesz. Może cię nie widzę, bo jest noc, ale... Nie obrażę się, jakbyś tak teraz tutaj sobie przyszedł, byśmy tak powalczyli. Jak mężczyzna z mężczyzną, tylko że jak kwiatkiem. Do tej mapy to bardzo pasuje. Tak! O, ho, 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 ho! A ty masz, ty, splaszu, ty! Nędzna cioto! Spadaj stąd. Like a boss. HP mi się regeneruje już. Star Ender. Wow. Już tak szybko? Bez żadnych skrupułów? Ej, panowie, no. Ja się tak nie bawię. Wygram to! Nie, nie wygram tego. A może jednak to... Nie, nie wygram, kurde. A mam jeszcze jedno życie. Uuu! Wiecie, jak to fajnie? Teraz będzie, kurde. Tylko... Dobra, tutaj jest. Spierdalaj. Tak! Uuu! Dziękuję bardzo, dziękuję, nie trzeba było. Uuu, wygrałem, dobra, więc tak, to by było na tyle. Jeśli chcielibyście więcej minigierek na moim kanale, nie zapomnijcie zasubskrybować oraz lajkować tego filmu. Subskrypcja to chodzi o kanał, jakby co. Możecie też komentować, co o tym myślicie. I do zobaczenia w następnych odcinkach tego typu lub innych. Na razie! Nie zapomnij zasubskrybować. Cześć!